Nie.
Bach ty, masz ty. I nogą. O tak. I tak. I ręką.
Ale nie wyrywaj, Olo.
Oluś, nie wyrywaj.
A.
Oj, Mateusz.
Bach.
No nie zapamiętam. Wiem, że było specjalnie. Nie zapina się troszkę?
Nie rób tak, bo go uderzysz niechcący po nóżce, to go będzie bolało, bo to ciągnie. Nogą, Olo, Iwo, Olo, nogą. Olo, wal pięścią.
Możesz se wstać i jak kto ci ich broni? Jak ty źle leżysz, to co?
Nie uderz się.
A. Ty, Olo, już kiedyś dostałeś tym w głowę, to uwa.
Uważaj, uważaj, Olu, żeby cię nie...
A właśnie, tak. Nogą ją, o tak. Tak. Masz ty, tak. A bawię.
To siostra, w razie czego to do przedszkola pójdziesz na ten.
Na co? Nie, ja nie, to nie mają dzieci, ja chodzę do przedszkola.
Ale tu, tu jest Krzysiu nagrywa właśnie wszystko na taśmie, na ten wszystko będzie, jak ty uczysz dzieci agresji.
Dawaj, dawaj, bach go pięścią, bach! Bach, bach, tak!
Potem jest przemoc w rodzinie. Skąd to się bierze? No to szkoła wychowuje.
I nogą! Bach, tak, i ręką! I bach, tak! Dobra. Ciężki jest.
No ja mówię, jak pojadę z nimi do Gdańska, to na drugi rok już nawet nie będą chcieli o nich słyszeć nawet.
Ale uważaj, bo... Nie, nie, nie ciągnij tego, bo sobie rączkę przetniesz. No.
Nie?
Ale nie rzucamy.
Ja to mamie współczuję. Jak mama pojedzie do Gdańska, to więcej mamy nie zaproszą już z niej.
No ja też tak myślę.
Że to Damiany.
No.
Rodzina.
Nie szkodzi.
A co, tam wszystkie Damiany to ta, takie normalne?
O, o, o. O, ty złoto. Listka? Tak? No. Masz listka? E?
Olo, nie podchodź tam, synku.
Ty czysty jesteś jak nie wiem.
No chodź, tata cię weźmie i listka sobie zerwiesz, dobrze?
Dobrze,
Takiego dużego. A jakiego będziesz chciał? O. No.
O, ten to ma.
No chciał dużego.
Przecież gałąź urwał, nie listkę.
I teraz będziesz cioci musiał za gruszki zapłacić.
Co ty, Mateuszku, chcesz?
No.
A, ty.
Proszę? A co nie możesz teraz?
Posadzić.
No to co, no nieraz przychodzą na miesiąc, a ty ciebie mamy codziennie, no to co?
Malusiu, a ja ciebie nie kocham, nie bawiłam się dzisiaj z tobą. Co? Czemu jesteś zazdrosny?
Nie bądź zazdrosny, malusiu, my ciebie też kochamy.
Nie, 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 proszę to zostawić wszystko. Dobrze, puszkę możesz wyrzucić, butelki proszę zostawić.